W dzisiejszym odcinku.
No i super, to ostatnie. Wszystko podłączone. Teraz ustawić pokrętła. To musi być jakiś kod.
Tak, prawo, lewo, góra, prawo, nie, w lewo może.
Udało się. Obejrzyjmy teraz tę zbroję.
No i tu mamy zbrojkę. Jeszcze nigdy jej nie miałem,
Dobrze. Teraz zobaczmy, co możemy z tym zrobić.
więc pierwszy raz widzimy ją. Weź przedmiot splot osłony. O, halo, halo, cześć, witajcie. Kolosutron z tej strony. A dzisiaj wam pokażę, jak zrobić questa starożytna zbrojownia. Musimy przywrócić zasilanie mechanizmowi. Ja już tam wcześniej zrobiłem kawałek. Tam część pierwszą nagraliśmy. Tym razem będzie to część druga. Musimy tutaj znaleźć wszystkie ogniwa. Już wam mówię, gdzie takie, gdzie takie ogniwa się znajdują. Pierwsze ogniwo jest tutaj w ruinach. Drugie ogniwo jest tutaj w, lokali-, w lokacji, w lokalizacji Wszechmatka. Trzecie ogniwo jest w Kurhanie. Gdzieś tu, gdzieś tutaj jest ten kurhan. Że ja teraz, że ja teraz widzę. Kurhan musi być. Tu jest kurhan. Tu mamy kolejne ogniwo. Przedostatnie ogniwo jest na ustronie Stwórcy, tam na samej górze, to pobieramy. To już sobie znajdziecie na spokojnie. I ostatnie ogniwo jest w miejscu, w miejscu Gaia jeden. Jak już wszystkie ogniwa zbierzecie, to idziecie tutaj, gdzie ja jestem, do bunkra. Zatem chodźmy do bunkra. Po prostu skoczmy i idziemy.
Ja tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, już połowę misji zrobiłem, bo miałem chyba te dwa ogniwa, które musiałem tam dodać. Zaraz wam pokażę. Tu jest ta zbroja. Tu, tu były dwa brakujące ogniwa. Tu jedno i tu drugie. No i tutaj jest taki kod, trzeba to pootwierać.
Te zaczepy trzymają mocno zbroję. Może jest sposób na uruchomienie mechanizmu i zwolnienie zaczepów.
Jest. Ogniwa. I tutaj mamy kolejną część.
Jeszcze dwa.
Naprawiamy.
Jeszcze jedno. No i super, to ostatnie. Wszystko podłączone. Teraz ustawić pokrętła. To musi być jakiś kod.
Tak. Prawo. Lewo, góra. Prawo, nie, w lewo może.
Udało się. Obejrzyjmy teraz tę zbroję.
No i tu mamy zbrojkę. Jeszcze nigdy jej nie miałem.
Dobrze. Teraz zobaczmy, co możemy z tym zrobić.
Więc pierwszy raz widzimy ją. Weź przedmiot splot osłony. Skrzynia z ubiorem, splotem osłony. No i mamy tutaj i tutaj, moi kochani, robimy tą misję. I zaraz tutaj sprawdzimy. Ekwipunek. Splot osłony. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co to robi. Splot osłony. Starożytna technologia znaleziona przez Aloy, naszyta na norańską skórznię, wytworza, wytwarza, absorbuje ataki, wy, wytwarza absorbujące ataki pole siłowe. Po wyczerpaniu wymaga czasu na powtórne ładowanie. No to chyba będzie obrażenia pochłaniała. No i proszę bardzo, mamy tą zbrojkę na sobie. O, jest pole siłowe. I tak to wygląda. Chyba nie, nawet jej nie można modyfikować. Nie.
Ale jest to najlepsza zbroja w grze, więc wiecie, jak już to zrobić. Lokację wam, moi mili, podałem. No. A my widzimy się w kolejnym odcinku, więc trzymajcie się, pamiętajcie o łapkach w górach, dzwonku powiadomień, subskrypcji, żeby nie ominąć kolejnych materiałów. Zatem do miłego usłyszenia. Cześć!